Cześć, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku zagrajmy The Third Age Total War, kampania Arnoru. <clears throat> No i cóż, w poprzednim odcinku stoczyliśmy wielką bitwę o Isenmouthe. <laughs> Rozgromiliśmy sześciotysięczną armię Mordoru, samą tracąc niespełna jedną czwartą, jedną czwartą naszych sił. Straciliśmy chyba tam czterystu pięćdziesięciu ludzi, czy coś koło tego. W każdym razie piękne zwycięstwo, naprawdę wielka i piękna bitwa. <clears throat> I tak, przede wszystkim chcę tutaj zlokalizować gdzieś czającą się armię...
My lord. Approaching quietly. Impossible, my lord.
Huh.
Yes, my lord.
Armię Runu.
My lord. My lord.
Której nie ma. Dobra, yy...
Impossible, my lord. Your orders, my lord.
idźcie tu, okej. Na nic się nie nadziali, cud.
By your command.
Ci też nie. Mm.
Yes, my lord.
Ty też idź tu.
With honor. There is no glory in a fight like this, my lord.
No i tu mamy spam generałów w chwili obecnej. <clears throat> Pięknie, będę miał dowódców do swoich armii.
Your orders, my lord.
I w sumie mam pełną flagę prawie. Samych generałów. Nice. Eee, tak.
Yes, my lord.
Eee, co ty tu robisz?
Your orders, my lord. Yes, my lord.
Stary, spieprzaj stąd, póki jeśli ci życie miłe.
With honor.
Wy tu.
This tower will keep vigil over the land.
I teraz pytanie, czy ja chcę zrobić teraz tą twierdzę? Znaczy to miasto, może niekoniecznie.
Orders.
Tak więc ta armia i ta
Yes.
Your orders, my lord.
armia chyba przemieszczą się tu. Idziemy na bramę czarną. No.
Yes.
Potrzebuję zrobić czarną bramę. Tak, tu jest dobrze bronione miasto. Moje dochody są w miarę ok. Tutaj moja armia idzie dalej.
Yes, my lord.
With honor.
Yy, tutaj werbunek trwa w najlepsze.
Making camp here.
Yy, tutaj jedynie nie. Już lepiej. <clears throat> Tak, tu wejdźcie wy i was wszystkich trzeba przeszkolić.
Your will, my lord. Yes.
Świetnie. Potem wyciągnę te wszystkie oddziały stąd i prześlę je do Amon Lands i dam potem dowództwo jednemu z tych generałów.
My lord.
<clears throat>
Your orders, my lord.
Yes.
Eee, tak, dalej. Mm, chyba tyle na razie. Ta armia niech na razie...
Yes, my lord.
Ta armia niech na razie przyjdzie w pobliżu tej twierdzy.
Your orders, my lord. Yes, my lord.
With honor.
I tu czekamy. <clears throat> Myślę, że uderzenie trzema armiami, co najmniej, no, <clears throat> wezmę trzy armie i trzema armiami uderzę na Czarną Bramę. Trzeba rozbić wszystkie te armie Sterlingów, trzeba odbić Czarną Bramę, trzeba wyrżnąć te pozostałe tu armie orków, trzeba wzmocnić garnizon w Isenmouthe. Trzeba to umocnić, kiedy już będę miał e, tutaj wszystko zabezpieczone, czyli jedna pełna flaga tu i jedna pełna, pełna flaga tu, <clears throat> to zbieram siły. Prawdopodobnie odbiję sobie to miasto, zostawię tu jakiś tam śmieciowy garnizon.
Z jakichś podstawowych jednostek złożony. I uderzam wszystkimi siłami w tą stronę. W celu zajęcia tego miasta, potem prawdopodobnie tego. I mam nadzieję, że w tym czasie tutaj sobie nasi poradzą. Zajmą na przykład to miasto, cieszyłbym się, albo to. E, tutaj widzę, że Dale uderzyła na tą twierdzę, świetnie. Powinni ją takimi siłami spokojnie przejąć.
Speak to our dignitaries.
Widzę, że mają tu dużo armię.
I am but an ally.
Dużo armii i dużo tych armii. Mm-mm. E,
My lord. Approaching quietly.
tutaj widzę <laughs> e, armię krasnoludów. Świetnie.
My lord. Approaching quietly.
To dalej należy do krasnoludów. Tutaj mamy armię. Dale, e, świetnie.
My lord.
Ty musisz szpiegu przejść tu.
Approaching quietly.
No, nic więcej nie zobaczysz.
Approaching quietly. Approaching quietly.
Mm, no to dobra, chyba tyle. Tutaj nie wiem, czemu oni dalej tego nie zdobywają. Śmieszne to. Ale trudno. Tutaj ma tą swoją darmową armię. Niech tu siedzi. I wybaczcie mnie sekundę. Ok, jestem z powrotem. I tak. Gdzie jest mój generał? Mój generał jest tu już.
Your orders, my lord.
Te oddziały mogę rozwiązać.
Your will, my lord.
Te oddziały tutaj.
As you wish. Your will, my lord.
Ten również. Pełna flaga.
Yes.
Że będzie w sumie jak jeszcze te doślę i stąd. Tutaj kolejny oddział strzelców. <clears throat> I cóż, yy, chyba na tyle na razie.
My lord.
Tutaj <laughs> jakbym miał teraz ze, no ze cztery armie, to teraz mógłbym bez problemu zająć ten cały teren. Bo armie Mordoru poszły do piachu.
I'm gonna stick you!
Jeszcze szpiega w tym kierunku poślę może.
My lord. Approaching quietly.
Tak, Barad-dûr.
Approaching quietly.
Kto jest, kto jest generałem? To mnie ciekawi.
My lord. Approaching quietly. My lord.
Hmm, nie dowiem się teraz.
My lord.
Tak, ty mój szpiegu przejdź się w tą stronę. Chcę zobaczyć, gdzie tu jeszcze ma twierdzę Sauron.
Approaching quietly. Approaching quietly. I shall continue tomorrow.
Skąd może sprowadzać wojska. I cóż... Amonland, zbudowa czegoś. Niekoniecznie. Twierdza ta. Właśnie, musimy naprawić e, mury. Musimy zbudować stajnię. Na razie nie mogę tu nic rekrutować. Mam dopiero, mam dopiero dwadzieścia jeden kultury. Eee, dobra, stajnie niech będą. Chociaż nie, nie potrzebuję. Mm, tutaj, tutaj mam armię konnicy.
Yy, dobra. Tutaj biblioteka niech się zbuduje. Tutaj farmy. Chociaż może to... Niech będzie. E, no i koniec tury. O dyplomacie zapomniałem. <clears throat> Hmm. Tu się leśne elfy kręcą. Mogłyby się ruszyć na południe.
A prime position to launch a cowardly ambush if need be.
Ojej, oj. Ojej, oj.
We can go no further today.
Zaraz, że co się stało? No nie! Że co? Posrało was! Do reszty! Co to było? Odmówiłem walki, wycofałem się tylko. BUM! Ginie przywódca frakcji cała armia. Ale dochody wzrosły. Jeszcze ten debil jest z królem. Kto jest księciem? Nie mamy. <laughs> Hmm.
Kto jest teraz dziedzicem? Nikt? No tak, przede wszystkim niech cię szlag gro. Wczytał z tej tury? Tak. To wczytaj. Jest wczytaj, dobra. <clears throat> Żeby mi nie nadpisał. Boże, ale mnie teraz gra wkurzyła. O, no i teraz muszę powtórzyć wszystko. Czyli tak, wy tu.
As you wish, my lord.
Wy tu.
Yes.
Tutaj dodatkowo jeszcze oddział werbunku. W postaci tych. Mm, tutaj pozbywamy się najemników już.
Your orders, my lord.
I armia idzie tu.
Yes. We shall continue tomorrow.
Yes, my lord.
E, ta armia tu.
With honor.
Ty w sumie możesz dojść teraz do tej armii.
Your orders, my lord.
A set orders.
Tutaj.
Yes, my lord.
Wy tu.
With honor. Your will, my lord.
Wy tu.
Your orders, my lord.
Wy też tu.
With honor. Orders. Your will, my lord.
Mm, tutaj budujemy bibliotekę.
My lord.
To działo niech się może cofną. Jakiś dowódca się im przyda.
Yes, your orders, my lord.
Chodź ty. Okej. <clears throat>
Yes, my lord.
Mm, tutaj.
My lord. As you wish.
Wy tu.
Your orders, my lord.
Wy tu.
Yes.
Świetnie.
Your will.
No i...
Orders.
Dobra, to było chamskie. Idźcie tu.
Yes.
Trochę ich na śmierć skazuje teraz. Ale nie mam też wyboru za bardzo.
Your will, my lord.
Niestety, no widzieliście, co się stało.
As you wish.
Nie mogłem się wycofać, bo wtedy nagle ta armia cała mi umarła.
March to exhaustion, continuing later.
Nie wiem czemu. I okej.
Orders.
Zdenerwowało mnie to. Bardzo. Dobra. E... Chyba wszystko załatwione.
My lord.
Ty możesz iść tutaj sobie, szpieg mój.
My lord. Approaching.
Właśnie, zobacz, co tu się dzieje.
Approaching.
Tutaj mamy pełną armię krasnoludów. Jedną. No, jedną armię pełną. Okej. Mm, tutaj mogliby to zająć. Hmm. Dobra. E, niemniej koniec tury. Znowu zapomniałem o dyplomacie. I o oddziale do przeszkolenia tym razem. Cholera. Dobra. W następnej turze to się zrobi. Ale czemu mi ta armia umarła? Why?
To było dziwne. Z tą śmiercią całej armii. Nie wiem, masowe seppuku? Nie wiem, co to było. Nie mogłem też stoczyć tej bitwy wtedy, ponieważ bym popełnił ten sam błąd, co popełniłem w przypadku Czarnej Bramy. Że się wykrwawiłem najpierw broniąc mniejszej armii, która była obok twierdzy. Tutaj mnie znowu orkowie oblegają, co dobra, niech będzie, mi to nie przeszkadza.
We must make a stand. We are besieged.
<clears throat> O ile run. <clears throat> O ile run nie zaatakuje teraz twierdzy, to może być. Dobra, i teraz robimy tak, save'a. Ponieważ nie gdzie ta armia ma się cofa.
We should retreat. We'll make camp here.
Dobra, zaatakowali. Ach, niech będzie. Hmm. Trudno. Szkoda mi tych ludzi.
A proud position to launch a cowardly ambush if need be, my lord.
Okej. I tak, ta armia niech tu idzie.
By your command.
Yes, my lord.
With honor.
Ta też. Tutaj co mi oblega?
Have a taste of my blade.
Oblega mnie armia dużo znowu, niestety. Na szczęście, niestety mury się nie odbudowały, bo zapomniałem tego kliknąć. Boże święty, chwila. Arnor dwa, okej. Okay. <clears throat> Sorry, ale gra mi strollowała i nie pozwolę sobie na to. Tak więc zaczynam od tego, że naprawiamy. Po drugie, nasza armia się cofa w to.
By your command.
Ten rejon, niech siedzi koło twierdzy Gondoru.
We can go no further today.
Dla nas to będzie bezpieczniejsze. To się naprawia, świetnie. Wyjdźcie tu.
Your orders, my lord. Yes, my lord.
Wy tu.
Your orders, my lord.
Hmm, chwila.
Orders. Yes.
Yes, my lord.
Yes.
Your orders, my lord.
Tutaj.
Yes, my lord.
E, tak, jednego z tych generałów ślemy w tą stronę.
Your orders, my lord.
With honor, my lord.
On obejmie dowództwo nad tymi wojskami.
Yes. Our forces are well hidden. Orders.
Plus tymi wojskami.
By your command, we'll make...
Yes, my lord.
Ty tu.
Your orders, my lord.
Ty tu.
With honor.
<clears throat> Mój dyplomata niech idzie tu.
Yes, my lord. Without question.
Ten generał niech pozbędzie się tych oddziałów.
Yes, my lord.
Niech idzie tu.
Yes. Your will, my lord.
Wy tu.
Orders. We can't get there.
Wy tu.
By your command.
Tutaj dalsza rekrutacja. Tutaj jeszcze tych rekrutujemy. Ok. O, ty się w sumie nie.
My lord.
Wait.
My lord.
O, ty idź tą stronę.
Approaching quietly. Tomorrow's journey, my lord.
O, ty tu idź. Świetnie.
Approaching quietly. Tomorrow's journey planned out, my lord, my lord.
Ty idź tu.
Approaching quietly.
No i w sumie tyle. Chyba.
Your orders, my lord.
Dobra. Save. I teraz koniec tury. Chyba wszystko zrobiłem. A tutaj jeszcze.
Your will, my lord.
Zapomniałem.
Yes.
Pyk, pyk, pyk. Oki. Mm-mm. Koniec tury.
Splitting the troops.
<clears throat> Nie, naprawdę, to był jeden z większych trollingów, jakie widziałem w Total War'ach. Cała armia popełniła masowe seppuku, tak po prostu. Nie stoczyli walki, nic. Tylko ich przyjaciele postanowili, że nie dadzą się wyrżnąć przez przeważające siły wroga i się wycofali. Tak więc wielka moja armia popełniła masowe seppuku. Z Aragornem na czele. Wiecie, król popełnił seppuku, a po chwili cała armia tak. No Boże, ale musieli być zdziwieni ci żołnierze e, Runu, ci Esterlingowie wchodzą do twierdzy, oczekując zażartej walki, patrzą, wszyscy nie żyją.
I shall continue tomorrow.
We stand vigil as the enemy surrounds us.
Dobra, ci oblegają. Mi to smak.
I tak, czy ci popełnią masowe seppuku? Chyba nie. Tak więc zapisujemy grę na wszelki wypadek. Save. I spieprzamy.
Fall back and regroup. A prime position to launch a cowardly ambush if need be. Laying in the enemy.
Dobra, i tak.
Orders.
Tutaj gromadzimy nowe siły.
Joining, my lord. Orders.
Wy spieprzać.
Yes, my lord.
Our forces are by your command.
Your orders, my lord.
Assembling a mighty host.
Yes, my lord.
Czy wy nie powinniście być tu? No właśnie. <clears throat>
My lord.
Tak, ta armia idzie w tym kierunku.
By your command.
W ogóle tak, idziemy troszkę od twierdzy ich.
Your orders, my lord.
Co tam? <clears throat> Wy tu.
With honor.
E, ta twierdza oblegana jest.
I am your will, my lord.
Gondor...
As you wish.
Oj. Dzień dobry. <laughs>
I'm gonna stick you.
Powinienem wysłać szpiega z przodem. Mm, tak, zobaczmy naszym szpiegiem, co tu jest.
My lord.
Have a taste of my blade.
Tutaj są Moloch High, trolle, trolle. Świetnie. Cudownie, ja to liczyłem. No i tak, ty idź tu. <clears throat> Zapomniałem ci tego powiedzieć.
Approaching quietly.
Ponownie.
Yes, my lord. Your orders, my lord.
Tak, tutaj myślę, że do tej armii dodam konnicę.
By your
Yes, my lord.
Dodam więcej konnicy.
As you wish. We'll make camp here.
Mm. Tak, tutaj jeszcze werbunek skończony, dokładnie.
My lord.
Niech idzie w tą stronę.
Your will, my lord. Yes. March to exhaustion, continuing later.
Tutaj też jeden oddział zwerbowany, niech idzie w tą stronę.
By your command.
<clears throat> Tutaj kolejne oddziały, może niekoniecznie. Na razie tak. Ty masz cztery gwiazdki, ty masz pięć gwiazdek.
Your orders, my lord.
<clears throat> Ale tak.
Yes, my lord. Your orders, my lord.
No ale ty dajesz lepsze wpływy Isengardowi.
Yes, your orders, my lord.
Znaczy <laughs> więcej wyciska z Isengardu. Tak więc ty będziesz dowódcą.
Yes, my lord.
Your will, my lord.
<clears throat> I za turę zgromadzimy tu armię. Pod twoim dowództwem. No za turę dwie. <clears throat> Tak mniej więcej.
Orders.
Ci już idą cudownie. Mm, tutaj. Trzeba przeszkolić kolejne oddziały, chociaż nie. Na razie bierzemy te, które już są przeszkolone, czyli oprócz tego i tego. Mhm. I te oddziały idą w, to, w tym kierunku.
As you wish. We can go no further today.
Stąd też wyciągamy oddziały.
Orders. Your will. Yes.
March to exhaustion, continuing later.
Tutaj dział konnicy jest, niech też idzie tutaj.
As you wish. We'll make camp here.
Tu nic nie ma, tu nic nie ma. Czy ja potrzebuję tutaj wielkiego garnizonu? Mamy tu stopień zadowolenia, czyli potrzebuję. Budujmy może ratusz miasta? Przyda się. <clears throat>
My lord, my lord.
No tak, ty stój tutaj sobie.
Approach, my lord.
Ty się przejdź po tym terenie. Zobaczmy, co tu krasnoludy mają.
Approaching quietly. Approaching quietly.
Hmm, tu nie mają żadnej armii. E, ci tutaj oblegają. To się utrzyma jeszcze sześć tur. Agent wykryty.
My lord. Approaching quietly.
No dobra. Mm. No i chyba tyle w tej turze. Nie buduję nic na razie, chociaż mogę rozbudować w Brii coś może. Mm, du, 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 du. Wielki rynek. Niech będzie. <clears throat> No i w takim razie save, chociaż jeszcze wiadomości. Osada oblegana wiem, raport końca tury, ogłoszenia frakcji. Naprawa zakończona. Raport rekrutacji. I save. I kończymy turę.
Leaving the army.
<clears throat> I cóż, mamy tu bitwę. I wywołał ją Gondor. Okej. W sumie możemy się przyłączyć. Czemu nie? Ale to już w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek się wam podobał. I zapraszam was do kolejnych. Cześć!